Cześć wszystkim, z tej strony DIYcrypto. Chcę z Wami się podzielić dość ciekawym projektem, którym jest UNIQLY kropka I O. Opowiem Wam troszkę o co nowego dzieje się w projekcie, jakie ostatnie e, współpracy, bo uważam, że są mega ciekawe, na które warto zwrócić uwagę, warto zgłębić trochę temat dla tych, kto widzi ten projekt pierwszy raz. Jest to polski projekt z polskim teamem, dość młodym teamem, e, tutaj na czele z Chrisem. Chris jest bardzo ciekawą osobą, widzę, jaki on jest naładowany tym wszystkim, tą energią, tym N F T, N F T światem i tak dalej. Widzę, że mocno go jara. Od samego początku było widać taki mocny zapał w jego oczach. Oglądałem jeszcze od samego początku, jak dopiero jeszcze nie było żadnych jakby preselów i tak dalej. Oglądałem wywiady z nim i tak dalej. Wtedy było widać po nim, że ten chłopak, można powiedzieć, że jeszcze chłopak, bo jest dość młody, aczkolwiek no wszystko się, powiedzmy prawie wszystko się udało, co, co obiecywali, co chcieli zrobić, już zrobili. I dalej robią, dalej się rozwijają, dalej otwierają jakieś nowe kierunki w tym projekcie i tak dalej. To już jest projekt, który ma gotowy, działający produkt, jakby poza wszystkim, tak. Uważam, na dany moment jest mocno niedoceniony, gdzieś tam projekt mocno spadł i troszkę zaczyna się podnosić, no bo wchodzą te, te marketing, raczej obstawiam, że zaczynają działać i tak dalej, mocne współprace były podpisane. Zacznijmy tutaj od CoinGecko, pokażę Wam jeszcze parę, parę rzeczy, które warto zwrócić uwagę. Jest w rankingu tysiąc dwieście czterdziesty szósty, nieraz by zbliżał się do tysiąc sto, nawet widziałem sto, tysiąc sto pięćdziesiąt osiem, gdzieś tam, tam kapitalizacja jest nadal bardzo mała. Jeżeli tutaj przy tych monetach jest już około siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent w obiegu, czyli już spora część jest w obiegu, więc nie musimy się martwić o to, że na nas po prostu rzucą, jak nieraz się zdarza na rynku. Tutaj widzę, jeżeli weźmiemy maksymalnie, tutaj nie pokazuję, ale tutaj jest, mamy cenę, że było osiem dwadzieścia dziewięć, chyba nawet było gdzieś na DEXToolsie około dziewięć dolarów, tak, czyli no projekt jest trochę poniżej E T H, trochę, to znaczy osiemdziesiąt pięć procent, ale już zaczyna powoli odbijać, tak, jeżeli tutaj było no, powiedzmy jakieś dołki, to były nawet pięćdziesiąt centów, czterdzieści osiem, no to teraz już jest powyżej dolara, dolar dwadzieścia sześć, dzisiaj nawet było na maksie dolar pięćdziesiąt sześć, taka szpila. E, od razu Wam pokażę, jakie są giełdy, gdzie można kupić, gdzie można sprzedać. E, jest on na dwóch sieciach, wcześniej był na, tylko na R C, na Ethereum, więc to była droga sieć, może dlatego to on jeszcze nie odbił, dlatego było jednak ci inwestorzy mali, którzy tam kupują za, nie wiem, powiedzmy paręset dolarów, no to nie mogą sobie za bardzo pozwolić kupić na Uniswapie, gdzie za jednego swapa możemy, może od nas Vitalik chcieć ponad dwie stówy, tak, więc no trochę Może to się mijać z sensem, aczkolwiek już jest na normalnej scentralizowanej giełdzie. Z tego co wiem, gdzieś tam jakieś plotki krążą po różnych grupach i tak dalej, ma być ym, nowa giełda C E X i to dość jakaś dość popularna, nie wiem, może nawet top dziesięć, może nawet top pięć, tak? Więc no, może być ciekawie. E, no, z tego co jeszcze tutaj mamy, mamy tutaj kontrakt, tutaj widzę, że nie ma kontraktu na Polygonie, bo jeszcze jest na sieci Polygon, jeszcze CoinGecko ma niezaktualizowane dane, więc można będzie to jeszcze sobie zobaczyć i pokazać. Przejdziemy do strony. Strona jest bardzo fajna, bardzo ciekawa, była zmieniona chyba nawet parę razy. Ja jeszcze pamiętam tą starą, pierwszą stronę i też była w sumie nie najgorsza na początku. Na początku była też fajna i taka przyjazna w sumie. Tutaj widać, że nawet są te koszulki, mam jedną z nich, więc no, jestem gdzieś z projektem od samego początku i bardzo mnie cieszy to polski projekt i gdzieś już coraz, coraz wyżej, coraz jakby tak trzyma ta cena. O, dla mnie to tak wygląda tak, że ta cena się trzyma, trzyma, aż gdzieś tam wybuchnie i wtedy, wtedy dopiero zwrócą uwa- uwagę wszyscy, te community gdzieś tam się zwróci na to uwagę, że to już jest projekt z działającym produktem i przy trzynastu milionach monet, z których już większość w obiegu i cena dolar dwadzieścia osiem, gdzie niektóre projekty mają po dwieście trzysta milionów market capu, a tak naprawdę są same pomysły jakieś i nie wiadomo, czy jeszcze jakiś produkt za tym będzie, tak. E, ze stroną e, mają tutaj, a propos fajnych rzeczy od Uniquely, mają taki Christmas Madness. Można tutaj sobie sklejmować, nawet można sobie sklejmować po sieci Polygon, co naprawdę to będzie grosze kosztowało nas. Łączymy się z MetaMaskiem, zaraz wam pokażę, od razu jest Polygon. Mamy z MetaMaskiem i tutaj jeszcze nam zostało trzy dni, więc warto, warto gdzieś tam zobaczyć, sprawdzić sobie i tak dalej. Dla tych, którzy projekt widzą pierwszy raz, dla tych, dla którzy N F T są jakimś światem takim bardzo dalekim, nieznanym i tak dalej, to i tak można zrobić taki claim, powiedzmy tutaj, tego regular gift. Dla tych, którzy gdzieś tam troszkę dłużej siedzą i mieli na portfelu jakikolwiek N F T E R C siedemset dwadzieścia jeden, to prawdopodobnie mogą sklejmować sobie ten drugi. Dla tych, którzy mieli już tak, powiedzmy od chyba, aha, jest, że od pięciu miesięcy, tak, od pięciu miesięcy na swoim, powiedzmy, portfelu, adresie, tak, N F T, no to mogą sklejmować właśnie tutaj ten, ten degen, degen. To takie nawet typowo, typowo, typowo dla Krzyśka słowo degen, degen, więc fajnie, że tutaj robią dla swojej społeczności takie coś.
Mm, tutaj właśnie też można nawet kupić sobie jakieś e, za Uniquely. To jest właśnie bardzo fajne, bo tutaj gdzieś tam ta tokenomika też w, e, tak się pociąga, wszystko się zbiera do kupy, że jak chcesz sobie kupić, no to kupujesz za Uniquely, tak, a nie za jakiś Tether, czy na przykład U S D C, jak to robią większość projektów, tak. I tutaj właśnie taki ukłon do swojej społeczności. Uważam, że jest bardzo fajny gest e, dla tych, którzy mieli właśnie z tej e, Uniquely Genesis Collection e, jeszcze kiedyś, ja pamiętam, na początku kupiłem tą koszulę, mocno mnie jarała ta koszulka. Naprawdę ona wygląda super, kupiłem sobie jeszcze później METAVERSE, chodziło, kupiłem sobie jeszcze bluzę, ale to już próbowałem już po sieci Polygon. Fajnie, sprawnie wszystko działa, więc uważam, że warto spróbować, to nas tak naprawdę kosztuje naprawdę parę groszy, więc można sobie spróbować e, zrobić claim właśnie tutaj tego. A propos, co tutaj może być, ostatnio gdzieś wziąłem ciekawy post, no właśnie tutaj. Co może być? Jeżeli na przykład nam da, uda się wylosować takie coś, no to uważam, że to może być, może kosztować trochę, tak? Wszyscy wiedzą, gdzie zmierzamy, że już idziemy w stronę METAVERSE i tutaj e, Uniquely też idzie w tą stronę, bo tak naprawdę e, Uniquely na początku oni byli pozy- pozycjonowani jako taki e, pomost, tak? Pomost między światem N F T, czyli światem wirtualnym i fizycznym, czyli można było sobie, e, mają nawet tutaj generator, możemy sobie tak spróbować, co nam tutaj się uda i Wam opowiem, na czym to polegało. No właśnie, i sobie można było na przykład zrobić takie różne rzeczy, jakieś napisy na koszulce. Tutaj mają oni taki Q R kod i właśnie to wszystko można było sobie zrobić, jaki chcesz design koszulki i tak dalej, więc to bardzo ciekawa rzecz dla na przykład dla blogerów i tak dalej, ale no, nawet takie większe koncerny uważam, że prędzej czy później do tego mm, będą iść, no bo nie da się na blockchainie podrobić, tak, nie da się zrobić jakiejś kopii i tak dalej, więc uważam, że to może być bardzo ciekawe. Możemy nawet spróbować jakiś tekst napisać, jest Uniquely na przykład i uważam, że to no, jak na mnie to super wygląda. Mam taką koszulkę jeszcze z tej pierwszej kolekcji. Jak na mnie to wygląda super, mogę nawet Wam się pochwalić i pokazać, jak wygląda ta koszulka. Jest, na początku jestem od samego początku tego, więc gdzieś tam my N F Ts, tak. Mam właśnie taką zieloną koszulkę, nie jest jakaś to tam super e, rzadka i tak dalej, aczkolwiek ja mam i w każdej chwili mogę ją wysłać, o, o co chodzi w ogóle z tym projektem, z tym pomostem, bo w każdej chwili mogę wysłać ją na, powiedzmy tak, spalić i dostaję, podpisuję się na blockchainie i dostaję do domu powiedzmy taką koszulkę, tak, z tym Q R kodem i tak dalej. Wszyscy wiedzą, że powiedzmy to ja, no dla tych, którzy, którzy są w temacie, to <laughs> Powinni zrozumieć, o co tutaj wszystkim chodzi. Jak, jak opowiadam swoim znajomym, którzy nie są jakby w temacie i tak dalej, mówię, że mam jakąś koszulkę, którą kupiłem i ona jest gdzieś tam wirtualna i tak dalej, no to nie zawsze, nie zawsze potrafię to przyjąć jakoś. Tutaj można było jeszcze dostać takie Unisocks, no ale to trzeba by było być hodlerem właśnie z tego presale'u i dotrzymać do końca vestingu. I właśnie dostałem takie też skarpety. Mam taką nadzieję, że uda mi się to wszystko e, użyć tych wszystkich rzeczy, tych wszystkich moich N F T i tak dalej właśnie w na przykład tym sandboxie, czy jeszcze czymś, czym Metaverse. Mam nadzieję, że mi uda się, właśnie też sobie zrobiłem claim i mam nadzieję, że mi się uda e, właśnie powiedzmy pobiegać w tym metaversie w koszulce od Uniquely, od naszego polskiego projektu e, i no, wygląda to naprawdę gdzieś tam fajnie. Z takich większych współprac ostatnio to jest współpraca z Sandboxem. Jeżeli ktoś gdzieś tam śledzi projekt i tak dalej, no to Sandbox ostatnio powiedzmy wystrzelił po prostu w kosmos. W kosmos konkretnie, tak? Gdzieś tutaj Sandbox widzi. Widzimy, że retweetuje, podaje dalej mm, Uniquely kropka I O. Mocno mnie to cieszy. Gdzieś tutaj był fajny taki filmik o Sandboxie, jak oni tą współpracę ogłosili. Jest tutaj, możemy nawet chwilę sobie zerknąć. Jest to, no naprawdę wygląda no, dość tak kosmicznie, bym powiedział. Jeszcze do, nie można sobie poukładać tego w głowie, jak to, jak to będzie, że będziemy, nie będziemy gdzieś wychodzić realnie, a będziemy gdzieś się spotykać w tym wirtualnym świecie i tak dalej, że no może nam się nie chce i tak dalej, ale aczkolwiek to też gdzieś tam fajne i uważam, że trzeba być z tym trendem, trzeba gdzieś tego powiedzmy nawet pilnować, żeby nie być zaskoczonym, tak? Tak wygląda ta współpraca, współpraca z Sandboxem, oni gdzieś tam cały czas, ogólnie oni mają, e, tutaj zaraz na główną stronę mają bardzo fajnych współprac trochę podpisanych, z Decentraland mają Startera, też polski projekt Subme, też polski projekt Engine, też był taki fajny tutaj Alphabet mają nawet w tych inwestorach, no to dość taka konkretna, konkretna jedna z pierwszych takich funduszy, powiedzmy V C. E, uważam, że projekt jest mega fajny. Gdzieś tam cały czas, cały czas gdzieś tam śledzę i tak dalej i trzymam kciuki za chłopaków, żeby w końcu ta społeczność, ta community z tego wszystkiego zwróciła uwagę, że to już jest działający produkt, że to już można, to już działa, tak, że to można sobie kupić za te monety Uniquely, można kupić sobie za powiedzmy tam inne, jeżeli tam Ethereum i tak dalej, no ale kto chce korzystać z Ethereum, jeżeli można korzystać z Polygona, tak, więc uważam, że to bardzo fajne posunięcie, że Jednak ten Polygon dodali do swojej sieci i cały czas gdzieś tam działają. Z takich jeszcze rzeczy, które chciałbym wspomnieć, to jest właśnie ten prezent taki od, ten gest miły od teamu dla nas, więc warto gdzieś tam popatrzeć na to i sobie zgłębić temat, tak? No i jest to ciekawy projekt, jeszcze raz powtarzam, bardzo mała kapitalizacja. Jeżeli ktoś gdzieś tam troszkę dłużej na rynku siedzi i nie otwiera tą stronę CoinGecko po raz pierwszy i tak dalej, jest w stanie sobie troszkę policzyć i popatrzeć na drugie projekty. Wiem, że to są emocje, kierują rynkiem, tak, że to gdzieś tam ten inwestor detaliczny, powiedzmy, nieraz nadaje kierunek. Był ten trend na początku mocno taki hypowany N F T, tak, później spadł. Teraz widzę, że znowu wraca, gdzieś tam też byłem na Solanie mocno i tak dalej, ale to jest projekt Uniquely i mają już działający produkt i to może, może nas wszystkich przyjemnie zaskoczyć. Polecam zgłębić temat, zgłębić temat, gdzieś tam popatrzeć na to i, i, i sobie połączyć kropki. I uważam, że może wam z tego coś fajnego wyjść. Aczkolwiek nie namawiam na, na, na żadną kupno, sprzedaż i tak dalej. Nie jestem doradcą inwestycyjnym i tak dalej. To jest tylko, są, to są tylko moje przemyślenia i pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Niech hossa będzie z wami.